Wszystkich, jak widzicie, jestem na aplikacji Electroneum. Dla przypomnienia, Electroneum to jest kryptowaluta, którą można sobie wykopywać na swoim smartfonie i na komputerze. Jak na razie wykupuję sobie ją powoli na, na smartfonie. Wcześniej nakręcałem film, jak po prostu mieć więcej tego E T N. Tam wszystko jest wyszczególnione. Ja teraz kopię na dziesięciu kontach i gdzieś miesięcznie będę miał około tysiąca dwieście E T N-ów nazbierane, ale tych kont można mieć po prostu więcej, tak? W tamtym filmie opowiadałem, jak to zrobić, żeby mieć po prostu więcej tych E T N-ów. Ja się skupiłem na, na kopaniu na dziesięciu kontach jak na razie i sobie kopię na dziesięciu kontach. Bardzo mnie interesuje też to, jak się kopie tę kryptowalutę na komputerze i jaka jest moc wydobywcza. Jeżeli ty kopiesz na komputerze, weź się podziel w komentarzu i napisz, jak to wygląda, tak? Tą kryptowa-, tą kryptowalutę można już sprzedać na giełdzie i teraz ja wam pokażę, jak po prostu ją sprzedać, tak? Tutaj jestem teraz, jak sobie wejdziecie w, w aplikację, już zaczniecie sobie kopać, ściągniecie i, i się tam zarejestrujecie, zaczniecie ją kopać, weźcie sobie, kliknijcie na Exchange. Tu po prostu macie y, wszystkie giełdy, które, które obsługują tą kryptowalutę, jest ich naprawdę już, już sporawo. Y, Ja się zarejestrowałem na Coinbene, jest to fajna aplikacja, giełda, którą można sobie na smartfona ściągnąć i po prostu tam y, y, sobie ją sprzedawać, tą kryptowalutę. Ja Wam pokażę teraz tą aplikację. Jak widzicie, aplikacja się włącza. Dobra, jestem teraz na, na aplikacji. Jak widzicie, yy, to jest, to będzie wasz panel główny. Ja do tej aplikacji dam Wam link rejestracyjny, żebyście po prostu nie szukali. Link, link będziecie mieli do Google Play, więc z Google Play sobie ściągnij, ściągnijcie, jak Wam się ściągnie ta giełda na wymianę właśnie Electroneum. Tam będzie trzeba, tam trzeba będzie podać swój numer telefonu i e-mail. Numer telefonu i e-mail to jest do, to jest do wypłacania potrzebne, żeby po prostu Wam ktoś nie, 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 nie skubnął tych kryptowalut, które na tej giełdzie macie. Jak widzicie, tu macie depozyt.
Elek- Tutaj jest E T N, Electroneum. Tutaj sobie dajecie, mm, potwierdzacie sobie tutaj, yy, żeby to po prostu wpłacić, robicie kopii i już możecie wpłacić od, od dwustu E T N-ów. Tutaj macie swój wallet i tutaj macie ogólnie swój, swój, swój adres, tak? Swój, swój adres do, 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 do E T N, ale żeby wypłacić, musicie sobie dać Pay. Tutaj sobie dajecie ten adresik do wypłaty na giełdę, dajecie next. Tutaj będzie liczba E T N-ów, którą, którą chcesz przesłać, tak? Jak już się uzbiera, przypuśćmy tysiąc, to sobie wyślę tysiąc na, na właśnie na, na tą giełdę. No i po prostu wysyłasz, nie? To mi daje komunikat, że nie mam takiej, że nie mam takiej ilości, ale jak, jak widzicie, to wszystko sprawnie działa i to pójdzie na, na, na to właśnie giełdę. To będę co tam jeszcze powiedzieć o tej aplikacji. Aplikacja jest bardzo fajna, yy, pozwala naprawdę wykopać te E T N i sobie zarobić trochę fundusza. To jest fajna sprawa, bo jeżeli nudzi ci się i, i nie masz zbytnio do roboty, to tych kont nawet możesz mieć pięćdziesiąt i po prostu sobie codziennie klikać na pięćdziesięciu kontach. I jak ci się zbiera do stu E T N-ów, po prostu z każdej, z każdej, z każdego konta wy-, wypłacić sobie na jeden adres, na, na giełdę i tam po prostu to spieniężyć albo sobie trzymać. Tu łatwo można sobie policzyć, ile to, ile to wychodzi. Przypuśćmy, ukopiesz pięć tysięcy E T N-ów na dzień dzisiejszy, to będzie siedemnaście dolców, więc to już jakieś tam kieszonkowe jest i to są właśnie, kasiora jest tak naprawdę za, za, za darmo, tylko wystarczy pobrać tę aplikację, zarejestrować kilkadziesiąt kont i, i po prostu sobie działać, tak?
Najprawdopodobniej właśnie w przyszłości ta kryptowaluta podrośnie. Teraz ona jest mało warta, ale widać wzrostem, z czasem ona może, może podrosnąć. Nawet może znacznie podrosnąć i, na, no, i jak będziesz miał, przypuśćmy, zbierane dziesięć tysięcy tych coinów, za rok czasu ona podrośnie do dolara, jak sprzedasz, zobacz, ile będziesz miał kasiory, nie? Więc warto kopać tą kryptowalutę, warto sobie na smartfonie zainstalować tą apkę i po prostu wydobywać powoli, nie śpieszyć się i nie stresować się i, i, i tak to właśnie wygląda. Jeżeli Wam pomogłem w tym filmiku, to się bardzo cieszę i wytłumaczyłem, jak to wszystko podłączyć i jak to wszystko sprzedać, tak. Tam na dole będziecie mieli kod taki specjalny do mnie. Jeżeli ten kod wpiszecie jako, jako ja Was pole-, polecający, ja tam będę miał trochę więcej tych Ethereum i, i to tak. Jeżeli chcesz, to po prostu weź ten kod i, i, i go skopiuj, tak, czy zapisz na kartce i przy rejestracji konta tutaj po prostu go wbij, tak. Dzięki za oglądnięcie tego materiału, cześć.